Dzień dobry, na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o warsztacie szczotkarskim, który był w Lesznie. Właścicielem tego warsztatu był pan Władysław Pietek. Ja w takich zakamarkach pamięci kojarzę taki sklep, który był na ulicy Słowiańskiej na wysokości Pizzy Hut. Po prawej stronie tam można było kupić pędzle, szczotki. Był to sklep chyba Spółdzielni Inwalidów Kopernik i tam pan Pietek pracował. Sam warsztat myślę, że powstał dopiero po wojnie. Produkował, tak jak wspomniałem, pędzle, miotły, szczotki. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym, siódmym roku nazywała się to Wytwórnia Szczotek i była na Bolesława Chrobrego osiem. Tą wiedzę mam z książki telefonicznej. W czterdziestym dziewiątym była już Leszczyńska Wytwórnia Szczotek, Władysław Pietek i spółka Leszno Bolesława Chrobrego pięć, telefon siedemset pięćdziesiąt osiem. I to wiem z kalendarza, e, może tu jest bardziej czytelne, z kalendarza leszczyńskiego na tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok. Mamy tutaj tą, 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 tą wiedzę. No i później mamy już leszczyńską wytwórnię szczotek pana Pietka, która się mieściła w Lesznie na ulicy Tylnej pięć. To znowu wiem z książki telefonicznej i to jest bardzo prawdopodobne, że ten szyldzik, który tutaj pierwszy Państwu pokazałem, pochodzi właśnie z ulicy Tylnej. Myślę, że po pięćdziesiątym roku e, część tych prywatnych warsztatów, żeby nie zaginąć, włączyło się w Spółdzielnię Inwalidów Kopernik. Tam była praca nakładcza, a wyroby, które były robione właśnie przez takich domowych, e, powiedzmy, producentów, były właśnie sprzedawane pod szyldem Spółdzielni Inwalidów. No, co mogę powiedzieć? Wiem na pewno, że pan mm, Władysław Pietek był inwalidą, był bardzo niewysokim człowiekiem. Nie pamiętam jego jako osoby, a jego żona była osobą niewidomą, także na pewno wspólnie pracowali na rzecz tego warsztatu. Bardzo często właśnie osoby niewidome pracowały w branży szczotkarskiej. Pamiętam, poznałem taką panią, która się nazywała Drożdżowa, która właśnie pracowała w spółdzielni Kopernik. Oprócz tego jeszcze zajmowała się masowaniem, bo miała właśnie takie bardzo dobre uzdolnienia, jeżeli chodzi o masowanie ciała ludzkiego. I od niej wiem i ona mi opowiadała właśnie, jak to w domu właśnie mieli takie przygotowane elementy związane ze szczotkami i później to było przez nich składane i dostarczane do spółdzielni. Oczywiście te, te szczotki, te pędzle są wykonane z różnych materiałów. Jeżeli są to materiały naturalne, to są to włosy borsuka, wiewiórki, łaski, kozy, konia. No a jeżeli chodzi o syntetyczne, no to już później włókna nylonowe i poliestrowe. Także mam tutaj parę przedmiotów, że tak powiem, z branży malarsko, czyli pędzle i szczotki. To są na pewno włosy borsuka i to był taki pędzel, który bardzo często mieli fryzjerzy. Jak kogoś skończyli strzyc, to później omiatali jego e, e, plecy, jego marynarkę tego typu pędzlem, żeby to dobrze wysprzątać. Oczywiście jeżeli, jeżeli e, był płaszcz, jeżeli było coś większego, to też były tego typu wyroby szczotek. No, są takie szczotki, które służyły do zamiatania na powierzchni stołu. Były takie szufelki i wtedy tą szczotką ze stołu się te rzeczy zmiatało i to są takie dwie podobne, zawsze się śmieję, jedna jest dla praworęcznych, druga jest dla leworęcznych, ale tak się akurat mi tutaj ułożyło. Widać, że to włosie jest naturalne. No, jeżeli chodzi o wyroby z włosów naturalnych, no to w zasadzie, jeżeli chodzi o konserwację tego włosia, no to jest tak samo jak z włosami ludzkimi. To są naturalne włosy, jeżeli będą przesuszone, jeżeli będą zbyt czymś agresywnie potraktowane, to się po prostu skruszeją i rozpadną. No, jest przewaga e, wyrobów oczywiście e, syntetycznych, ale no bardzo, bardzo się też, też powiedzmy jest to, że nie są one już takie ekologiczne, nie są naturalne i na pewno ta chemia nie jest dla nas zbyt zdrowa. No, tu jest też taka kolejna szczotka i pamiętam, jak pani Drożdżowa mi opowiadała, że właśnie to się składa z dwóch tutaj elementów, jest taka deseczka z nawierconymi otworami i po prostu takie gotowe zespoły tych włosów się to montuje, później jest to przewiązywane drutem, na końcu klejone i naklejona jest ta górna pokrywka. No oczywiście tych szczotek mamy tutaj różne rodzaje. Te akurat widać, że nie są klejone, czyli tylko są wciskane tutaj w te otworki, ale w ten sposób powstają też większe, takie jak miotły i, i tym podobne rzeczy. Tu już kiedyś pokazywałem Państwu też taką bardzo ozdobną taką szczotkę z ładną okładziną, a tu są piękne, naturalne włosy, które służyły do zmiatania, do ugładzania, do formowania czyjejś fryzury. Bardzo charakterystyczną rzeczą były też takie malutkie szczoteczki. Jak miały takie rączki, to na przykład służyły do czyszczenia czcionki w maszynach, do pisania, do jakichś w ogóle oczyszczeń, a te malutkie były do czesania wąsów. Dawniej jak panowie nosili duże, sumiaste wąsy, to żeby o nie zadbać, to tego typu szczotkami można było sobie je uformować. Tak jak wspomniałem, Mam gdzieś w takich zakamarkach pamięci postać, no może nie tyle co postać, co sam ten sklep, który mieścił się na Słowiańskiej, ale no chciałbym, jakby to powiedzieć, tą audycją uhonorować tych ludzi, którzy właśnie za pośrednictwem Spółdzielni Inwalidów, jakby to powiedzieć, ciężko pracowali, żeby zarobić pieniądze na chleb, a jednocześnie wytwarzali rzeczy, których dzisiaj już w zasadzie nie ma, ponieważ wszystko zostało zastąpione tandetnym plastikiem i syntetycznym włosem, który, no jakby to powiedzieć, nie ma już tej gładzi, nie ma, nie ma już tego naturalnego takiego połysku, jakie mają naturalne, e, powiedzmy, e, te włosy zwierzęce. No oczywiście mogą się odezwać zaraz e, ekolodzy, że to szkodziło zwierzętom i tak dalej, no ale z drugiej strony było to też wykorzystanie surowca, także myślę, że tego typu wyroby z takich naturalnych surowców są na pewno przyjaźniejsze, przyjaźniejsze dla środowiska niż plastik i, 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 i powiedzmy te syntetyczne produkty. Także warsztat szczotkarski pana Pietka na pewno był na ulicy Tylnej. Podejrzewam, że ten szyld właśnie pochodzi z ulicy Tylnej, a przedtem miał swoją siedzibę na ulicy Bolesława Chrobrego.